Cześć wszystkim, Chris z tej strony. Witam Was na gospodarstwie na mapie Zielonka. Mamy październik, pogoda burzliwa. Zobaczmy na pogodę, bo żniwa słonecznika nam się przypadają. Podobno w czasie żniw spada trochę. Nie, no niby do jedenastej, do czternastej spokojnie tu. Około dwunastej może zacząć padać. Mhm. To mamy tak, mamy do zrobienia to żniwa i mamy tutaj no hmm, hmm, hmm. Chipsów pełno, więc trzeba będzie podjechać, ale myślę, że prościej będzie nam. Tak, jak widzicie, pamiętacie, kupiliśmy nowy kombajn. Tak, kupiliśmy Tucano, klasa. Niektórzy mówią, że to klasa sama w sobie, ale ja nie wiem. Mamy go z headerem kukurydziano-słonecznikowym. No w sumie kukurydzianym, ale on też słonecznik łyka. I teraz tak, podjedziemy, puścimy go tutaj. Nie pamiętam, jaki on ma pojemność zbiornika. Rozłóżmy header. No tu o dziwo jest oryginalny klasowski header, ale o dziwo jest rozkładany, bo w innych oryginalnych były nieskładane, tylko stałe takie headery. Przynajmniej to, co pamiętam. No i mamy. No, o siódmej włączył światła i jedziemy. Zbieraj. Teraz mamy gdzieś tu jakiś... O, mamy małego masejka. No, w sumie może być tak. Jedźmy pod przyczepkę.
A chyba że zrobimy inaczej. Zaraz właśnie zobaczymy. Bo te na razie nie idą, a czy, czy chipsy ziemniaczane uda nam się na przykład, mamy tutaj, możemy wypożyczyć. A tu będzie o dwadzieścia, szesnaście, czternaście. I teraz czy on nam chipsy ziemniaczane weźmie, czy nie? Zobaczmy, co nam tutaj pokaże. Wygląda, że te wszystkie inne dodatki bierze. O dziwo bierze marchewkę, bierze buraczki i tak dalej. Natomiast o, chyba że w serii aktualizacji działa i bierze również zupki. No było trochę aktualizacji, bo ostatnio jak próbowałem, to niestety nie brał. Weźmy go. Lewe światło. Nie będziemy kombinować. Pojemność standardowa. O, pojemność brak, też ciekawe. Wysoka, bardzo wysoka. Nie, no jesteśmy bardziej standardowa. Objętość zbiorniki, chleb. Co my tu możemy sobie wybrać tylko na jeden? To bez sensu.
Nie wiem, co to jest, to pakiety. Mechanizm składania, też nie wiem, o co chodzi. Wypożyczmy go. Możemy tyle zaryzykować. Tak. I jedźmy nim do fabryki chipsów. Jak tam nasz kombajn? No, przejechał czterdzieści procent. To my tu mamy Tucano. Zresztą zobaczmy sobie po swoich danych. On ma jakieś osiem i pół tysiąca litrów. Czyli w sumie stosunkowo mały kombajn, nowy, ale mały. Myślę, że możemy naszym masejkiem może da radę. Zrobimy sobie mały pociąg. Pewnie ten pociąg już znacie, bo ja go prawie we wszystkich swoich save'ach, jak tylko mam taką możliwość, to używam. Może to jest niezgodne z przepisami naszymi, ale według mnie zupełnie logiczny, jeżeli jest tylko taka możliwość. No i przyłączyliśmy przyczepki. Mamy ich już jedną dużą i dwie troszkę mniejsze, ale moim zdaniem trzysta pięćdziesiąt koni spokojnie powinno dać radę takiemu. A dlaczego tak? No tam mamy dwa pola obok siebie, tak? Nie wiem do końca, ile Zbierze nasz tukan, ale możemy stać sobie obok i czekać. Zrobić dwa pola, to możemy wtedy dojechać i dowieść. O. No, szczerze mówiąc, to tak całkiem szybko zapyla. Niby dziesięć kilometrów, ale wydaje mi się, że to tak ładnie idzie. Nie pokazuje do końca, bo nie ma animacji. No ale nie czepiajmy się o takie szczegóły. To przekroczyło osiemdziesiąt procent, włączył się. A ten pracownik coś trochę średnio umie jeździć, jak widzę. No i co? I niestety nie działa. Nie łapie. Nie ma opcji, musisz uzupełnić. Czyli krótko mówiąc, dobrze, że został wypożyczony, a nie kupiony. Więc jedźmy po przyczepkę tą, którą wiemy, że działa, bo woziliśmy nią już.
No i teraz zastanówmy się. Myślę, że teraz na tych polach, w których rosnął słonecznik, w ramach płodozmianu zasiejemy właśnie albo zasadzimy ziemniaki. Bo nam są cały czas potrzebne. Skoro mamy w przetwórni ziemniaków, robimy z nich chipsy, czy tam fabrykę frytek, chipsów, to dlaczego mielibyśmy nie skorzystać i nie produkować własnych ziemniaków? Dobra, stwórzmy pracę, przejedź tutaj. A to gdzieś niech będzie. Jedzie i teraz mamy masejkiem naszym dużym. A za chwilę trzeba będzie go wymienić na coś innego. Równie mocnego lub ciut mocniejszego. No już się dobiega czterdzieści godzin. Myślę, że dociągniemy do pięćdziesięciu i to maksymalnie. I to będzie koniec. Tak, żebyśmy po prostu mieli okazję pojeździć również innymi ciągnikami. A i teraz, no, z tym to będziemy musieli poczekać z zasiewem, ale zobaczmy sobie jedną rzecz. Czy po... A, po słoneczniku nie jest wymagane zaoranie, więc możemy tam ewentualnie wjechać z talerzówką i będzie ok. Natomiast jak nam kalendarz rolnika podpowiada, to ziemniaki możemy sadzić w marcu. I myślę, że tak zrobimy. Później jęczmień zbierzemy w czerwcu i w czerwcu możemy tam, gdzie jęczmień, posadzić nasze warzywa jeszcze. Jeżeli będziemy mieć oczywiście na to ochotę.
A ten też nie należy do super umiejętnych kierowców. No cóż, ci pracownicy to tacy trochę średnio są rozgarnięci. No ale tak to wygląda teraz na rynku pracy widocznie, no. Nie ma innych. Dobrze, i teraz gdzie możemy sprzedać? No nie mamy za dużo wyboru, jak zwykle. To albo mamy Enrelgrad. Spada cena. Ciekawe, jak to można pociągiem wysłać. Nie wiem. Więc myślę, że supermarket będzie wystarczający. Zobaczymy, czy mamy, damy radę. Dajmy samodostarcz do supermarketu. I zobaczmy, czy misiu się ogarnie. Myślę, żeby nie kombinować za bardzo, to możemy w tym momencie na przykład takiego New Hollanda wziąć. Zobaczmy, jakie on ma. Ten jest chyba nieskładany, a ten do kukurydzy będzie składany, więc możemy wypożyczyć tego.
Szczerze, lepiej wygląda na gąsienicowym układzie. A, tylko tak samo. Wypożyczmy go. Nie będziemy kombinować. Mamy duży sprzęt. Tu mamy niedaleko duże pole. A też komputerki, bajerki. Bierzmy się zaraz za pracę. Myślę, że jeszcze zrobimy tak, że dojcem podjedziemy pod tamten tukana, a tu podjedziemy może tym większym. O, tak, żeby to w miarę raźnie szło. Ten kolega się powiesił. Spróbować odwiesić. To jest genialne. Ja nie wiem, jak oni myślą, no przecież przyczepa jest przez nich zrobiona, bo to jest chyba wersja nawet Lizarda. A ci wszyscy zachowują się tak, jakby to no po prostu nie było sprzętu, tylko sam ciągnik jechał.
Dla mnie to jest jakiś kosmos, no ale no cóż, tak to działa. Tu już mam nadzieję, że sobie kolega poradzi i dojedzie bez problemu. No, ewentualnie jeszcze muszę tirem spróbować zobaczyć, czy zabiera. Ma większą pojemność, wtedy może by się udało na raz zabrać. Mamy chyba małą przyczepę. Tą dostosowaną do e, giganta. To mamy bramkę, którą wyrwałem. Więc zaraz zobaczymy, co tu dalej będzie. O, tak patrząc na nowe sprzęty, to już mamy coraz mniejszy wybór, ale to jest dokładnie to samo, co w samochodach. Wszystko się robi jedno i zanika konkurencja tak naprawdę.
A słonecznik za bardzo nie pyli, więc nie sypie tak mocno. Więc tak na dobrą sprawę to nie wiem, czy ten pociąg był potrzebny, ale zobaczymy. Na pewno na ten jęczmień zasiany, który był, to będzie potrzebny, to nie ma siły. A zaraz musimy zobaczyć, jak tam nasz dostawca do supermarketu jedzie. No, no właśnie, miał dostarczyć i coś nie bardzo stanął i nie wyładował. Szczerze mówiąc, za taką małą przyczepkę siedemdziesiąt trzy tysiące plus sześć premii to jest jakieś siedemdziesiąt dziewięć, prawie osiemdziesiąt tysięcy. To myślę, że nie jest źle. I już pewnie fabryczka ruszyła dalej. No, bo już chipsów jest mniej. Mamy oleju do, do pełna. Tu mamy też dystrybucję. O, za chwilę będziemy zupy sprzedawać.
Ale to by było na tyle. Nie będziemy przynudzać. To sobie zrobimy razem. Spotkamy się pewnie przy zasiewach, więc do usłyszenia. Jak się komuś podobało, łapka w górę.